Halo, halo, witajcie, tu Szczumic. Dzień dobry, piękny dzień jest. Skończyłem na temacie Idź pod prąd ostatnio, no to je, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, do, do, dostałem natchnienie od kogoś tam w komentarzach. Pierwsze to pytanie do Idź pod prąd i y, Pawła Chojeckiego. Co najlepiej chroni przed transmisją wirusa? A. Maseczka. B. Szpryca. C. Wojna. I teraz do samego Idź pod prąd, bo niektórzy, ci, którzy od lat atakują yy, Idź pod prąd, ale głównie chodzi o, o, o protestantów. Yy, część wciąż nie rozumie, <laughs> o, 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 o co chodzi w tym starciu, a część jest bardzo przychylna i otwarta na rozmowy. To głównie, głównie do tych, co tam może nie, nie, nie rozumieją do końca, bo zarzucają tym, którzy odeszli z Idź pod prąd, różne rzeczy. Mnie na przykład zarzu- zarzucają, że jednak tam byłeś. Byłeś jednak w sekcie. No, przez jakiś czas byłem, no to się, się ukryć się nie da, no, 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 no byłem, no tak, tak się, tak się zdarza. Przez jakiś czas byłem pod wpływem sekty. Ale jak to wyglądało od środka? Yy, tyle razy, ile ja tam Chojeckiemu wbijałem szpilę i byłem wrzodzie, wrzodem na D, to dużo. No, nawet niektórzy, którzy jeszcze tam są, na pewno przyznają, bo wiedzą, bo rozmawialiśmy. Też ich dużo rzeczy denerwowało. No tylko nikt się nie odważył yy, walczyć. Ja tam będąc w środku, walczyłem sobie z nimi. Yy, no miałem to szczęście, że, że mnie potrzebowali, a ja się z kolei od nich praktycznie w ogóle nie, nie, nie byłem uzależniony od nich. I ostatnią rzeczą, już przed samym odejściem, to było yy, yy, skrytykowanie, czy podważenie, inaczej, podważenie z mojej strony yy, oceny sytuacji, yy, jakiej dokonała pani Hania Szen mailowo. Przez dwa tygodnie chodził, najpierw dostałem yy, opieprz, ale później chodził naburmuszony i próbował mnie przekonać do tego, żebym uznał autorytet pani redaktor. No, wiecie, jak ktoś gada mądre rzeczy, no to tam można, można to klepnąć, ale autorytet to jest, z tego co pamiętam, jeden. Dla protestantów przynajmniej. W niebie, tak? A mądrość pochodzi od Boga. No, więc y, poprzepychaliśmy się w końcu dla świętego spokoju. Czy uznałem, czy nie uznałem? Nie uznałem autorytetu, ale tam załagodziłem sytuację też. Mm. Pani Hania się zdziwiła oczywiście. Uuu, nie, no chodzi o wolność słowa i debaty, w ogóle za co? Tutaj nie ma o czym gadać i tak dalej, nie? No ale dzięki temu mam y, świetną y, Mailową korespondencję, bo temat dotyczył świra, pokazującą, <laughs> że od razu dobrze oceniłem sytuację, bo moja krytyka polegała na tym, że może by się wstrzymać trochę z tym porównywaniem tego wirusa, jeśli chodzi o zabójczość do Czarnobyla i tak dalej. Może tu chodzi, to napisałem, żeby nie było naprawdę, może tu chodzi o interesy Big Pharmy, może Big Pharma coś rozsiewa, żeby, strach, żeby zarobić pieniądze. No i stąd było wielkie oburzenie. Przytoczę wam jeszcze jeden przykład, jak to tam wyglądało od środka, bo część cały czas jest zainteresowana. <clears throat> Były różne lincze, przeróżne. Znaczy, najwięcej było, było telefonicznych, ale były też takie wewnątrzredakcyjne. Telefoniczne to z innymi grupami, tam z innych miast, nie? <clears throat> I był sobie taki jeden linczyk w redakcji i wszyscy siedzą, patrzą, oczy wytrzeszczają, ale nikt się nie odezwie. Lincz dotyczył pewnej kobiety, która wraz ze swoim mężem i rodziną przeprowadziła się z innego regionu Polski do Lublina. Mąż też siedzi, nie broni jej, nic nie ten. A chodziło o to, że postawiła się parę razy Eunice i chciała projekt, który jej powierzono, prowadzić po swojemu. No i obroniłem ją w ten sposób, że tam już nie pamiętam jakich słów u-, u-, użyłem, no ale tak poddałem wątpliwość tą naparzankę na nią. I riposta była taka, że ma słuchać męża, a mąż siedzi cicho i słucha pastora. No i kobieta się poddała, została złamana. No i do tej pory tam chyba siedzi złamana. Więc takie różne rzeczy były, a ja sobie, wiecie, tam przyjeżdżałem na trzy dni, cztery dni mi tam nie było. Jeszcze przez te trzy dni siałem ferment i uderzałem w te rzeczy, które były kompletnie bezbożne. Nie we wszystkie się udało, wiadomo, nie jestem ideałem, no ale w końcu się rozeszliśmy, bo się dłużej nie dało, nie? Więc tutaj taki, taki obrazek jeszcze dla tych, którzy się tam zastanawiają, jak to wyglądało. No na przykład tak. Więcej przykładów nie będę podawał, bo coś tam może i pamiętam jeszcze, ale to może przy-, przyda się przy innej okazji, przy innym nagraniu. Ale to takie dwa, które y, najbardziej mi y, utkwiły w głowie. I oczywiście cała reszta, cała rzesza siedzi cicho z podkulonymi ogonami i się nikt nie odzywa. To jest ta wolność w Jezusie Chrystusie, jak oni to mówią, nie? Dlatego jestem takim wrogiem religijności, jakiejkolwiek ona by nie była, czy to jest chrześcijaństwo, czy to jest protestantyzm. Ja patrzę na protestantów jeszcze w innych grupach, żeby nie było, że patrzę tylko poprzez pryzmat jakiejś tam organizacji, która ma znamiona sekty. Generalnie większość ma takie znamiona.
Bo jest kasta kapłańska, czy ją nazwiecie pastorami, czy księżmi, nie, nie ma znaczenia, która rządzi, która ma decydujące zdanie. Oczywiście jedni bardziej pozwolą się wypowiedzieć, inni mniej, ale to oni pilnują głównego przekazu, od którego odchyłów, odchyły mogą być i to zależy już od organizacji, jak duże. Niektórych w ogóle nie może być odchyłów. No, to to tyle. Tak z rana jeszcze kontynuując tamte tematy idź pod prąd, bo niektórzy znowu ożyli i się przebudzili i coś tam yy, rozważają. No to dorzucam do tych rozważań takie coś. Yy, a w kwestii światowych istotnych, no to tak jak nagrałem tam wcześniej, że, że wszystko się decyduje w ten najbliższy weekend. Pojechały tam Morawieckie i te, to znaczy, że jest tam w miarę bezpiecznie. A jak ktoś się zastanawia, jak dokładnie jest w Kijowie, no to są te kamery, webkamery, które pokazują sytuację dwadzieścia cztery godziny na dobę na bieżąco, więc nie można też patrzeć, jak ktoś nie wierzy. No więc pytanie ostateczne, jak się dogadają teraz, co ustalą, bo podział tam wstępny był ustalony, teraz jest podział ostateczny. Czy już ma do niego dojść? Bo to nie, nie chodzi o to, czy on będzie, czy go nie będzie, czy się dogadają, czy nie. Oni się dogadają. Możliwe, że już się dogadali, tylko możliwe, że dogadują kwestię. Czy teraz, czy jeszcze potrzebujemy więcej kryzysu? W mojej ocenie potrzebują więcej kryzysu. Bo patrzę na to, co się dzieje w gospodarce, jest jeszcze okej. Jeszcze jakby teraz się to uspokoiło, jeszcze byśmy się wyślizgnęli i może by, może by się udało poratować przed wielkim resetem już teraz. No ale nie wiem, jakie oni mają plany, jakie tam kroki, jak szybko ma to postępować. Dlatego myślę, że w ten najbliższy weekend co nieco więcej się już dowiemy. A teraz już Was pozdrawiam, trzymajcie się. Niech najwyższy Bóg błogosławi Was i prowadzi drogą przez, w prawdzie, przez swojego Syna, Mesjasza, Jahuszę, Jezusa. Prowadzi do siebie oczywiście, do zbawienia, którym On jest, które On nam przygotował. Trzymajcie się.